Koszykarze Asseco Gdynia ulegli niespodziewanie Kotwicy Kołobrzeg osiemdziesiąt jeden do osiemdziesięciu siedmiu w meczu piątej kolejki Tauron Basket Ligi. O losach spotkania rozmawiam z dziennikarzem Sportowych Faktów Karolem Waśkiem.
No, trzeba jasno sobie powiedzieć, że jest to niespodzianka. Wydawało się, że faworytem tego spotkania jest Asseco, Asseco Gdynia. Gdynianie nie potrafili znaleźć odpowiedzi na bardzo dobrze dysponowanych Kołobrzeżan. Gracze Dariusza Szczubiała w tym meczu zaaplikowali aż jedenaście trójek. To naprawdę jest bardzo dużo i ciężko znaleźć na to receptę, szczególnie w pierwszej połowie. Ale trzeba też sobie zdać z tego sprawę, że Kotwica zagrała naprawdę dobry mecz, mimo że trener rotował tylko siódemką graczy. Więc tutaj szacunek i respekt dla graczy Dariusza Szczubiała. Wydaje mi się, że Gdynianie muszą się zastanowić nad sobą, bo jeśli dalej będą się tak prezentować, no to będzie ciężko im o kolejne zwycięstwa, bo wydaje się, że Kotwica jest jedną z gorszych drużyn w Tauron Basket Lidze. No, przed chwilą właśnie rozmawiałem z trenerem Detkiem i zgadzam się w stu procentach z tym, co on powiedział. Po dwóch zwycięstwach e, niektórzy koszykarze chyba za bardzo uwierzyli w to, e, że już są mistrzami świata w cudzysłowie. E, a tutaj cały czas trzeba jednak pracować nad sobą. I tak mi się wydaje, że idealnym takim przykładem mm, zawodnika, do którego powinni nawoływać albo odwoływać się e, koszykarze, jest Piotrek Szczotka, który naprawdę w każdym meczu daje sto pięćdziesiąt procent ze swoich możliwości. Jest świetlana przyszłość przed tym zespołem, ale naprawdę trzeba pracować. Na każdym treningu trzeba dawać z siebie wszystko, bo to nie jest tak, że, że Asseco, tak jak kiedyś, miało wielką renomę, teraz już takiej renomy nie ma, no bo ci zawodnicy faktycznie są na dorobku, młodzi, cały czas się uczą, więc cały czas do każdego meczu muszą podchodzić tak, jakby to było dla nich mecz o mistrzostwo, nie wiem, Polski, mistrzostwo świata, tak? Muszą naprawdę cieszyć się z tego, że otrzymali tutaj szansę w Gdyni, w zespole, który jest dziewięciokrotnym mistrzem Polski. Wydaje mi się, że każdy koszykarz, mimo tych takich słabych warunków, jakie finansowe oczywiście są teraz w Gdyni, wydaje mi się, że każdy koszykarz chciałby grać w tym zespole. Oczywiście młody koszykarz, tak? No bo doświadczony z racji tego, że nie ma tych warunków takich, no to wiadomo, że jakiś zespół czy klub nie mógłby spełnić tych warunków.
Z dobrej strony pokazał się A J Walton. Amerykanin wywalczył osiemnaście punktów i zaliczył dziewięć asyst.
No A J jest bardzo sympatycznym człowiekiem, trzeba od tego zacząć. Amerykanin, nie wiem jak on to robi, ale jak zawsze na niego patrzę, jest na jego twarzy uśmiech, więc naprawdę ch- chciałbym w- również na swojej twarzy, na mojej twarzy widzieć cały czas uśmiech. Naprawdę jest sympatyczny, a poza tym jest bardzo dobrym zawodnikiem. E, wiadomo, że jeszcze musi pracować nad wieloma element, elementami e, koszykarskiego rzemiosła. Musi przede wszystkim popra- troszkę poprawić rzut, bo ten rzut W tych najważniejszych momentach troszkę zawodzi, ale, ale Amerykanin jest niezwykle szybki i korzysta ze swojej szybkości. Trener e, też mu daje takie, powiedzmy, troszkę carte blanche, e, czyli pozwala mu e, kreować grę, pozwala mu wjeżdżać e, pod kosz i, i Amerykanin z tego korzysta. Widać, że cieszy się tą grą. Wydaje mi się, że bardzo fajne jest to, że Amerykanin e, Walton przyjechał tutaj po to, żeby grać w koszykówkę i, i się nią cieszyć. I, I to jest naprawdę fajne, bo wielu przyjeżdża troszkę, że tak powiem, po to, żeby od, e, odbębnić pańszczyznę, a to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby się pokazać i się wybić, tak? Ale korzystać z tej szansy, która, e, którą klub mu dał i wydaje mi się, że na tę chwilę jest jednym z lepszych, e, na pewno najlepszym transferem Asseco w te wakacje i wydaje mi się, że jednym z lepszych transferów w polskiej lidze.